Kanibale są ikoną świata zarówno The Forest, jak i Sons of the Forest. Ich często brutalne oraz praktykujące kanibalizm plemiona zamieszkują miejsca akcji obu tych gier. Tajemniczy półwysep badany przez korporację Sahara, ale też i wyspę wykupioną przez Edwarda Paftona. To oni są na początku każdej z tych gier naszym głównym zagrożeniem. Czają się w cieniu drzew, jednocześnie często obserwując nas z ukrycia, a jak się zbliżymy, nie zawahają się nas zaatakować. Takie zachowanie kanibali od razu pokazuje, że każdy, kto postawi stopę na ich skrawku ziemi, staje się dla nich potencjalną ofiarą. Swój teren oznaczają bardzo dobitnie, umieszczając w nim odstraszające totemy, najczęściej stworzone z pozostałości ich ofiar. Równie straszne są ich obozy, pełne kości, wnętrzności oraz innych porozrzucanych przedmiotów. Jest to obraz jasno pokazujący, że kanibale brutalnie rozprawiają się z intruzami, a jednocześnie przez te makabryczne ostrzeżenia starają się odstraszyć kolejnych śmiałków, zanim ci w ogóle zbliżą się do ich terytorium. Widząc tak agresywne zachowania, a także przywiązanie do swoich terenów przez członków plemion, rodzi się we mnie jedno pytanie. Jak to możliwe, że korporacje funkcjonujące w obu tych miejscach nigdy tak właściwie na nich nie zareagowały? Dlaczego więc nie pozbyli się ich z tych terenów, aby w żaden sposób nie zagrażali prowadzonym w tych miejscach eksperymentom bądź nawet samym naukowcom? Wydaje się to być jednym z najbardziej niedokończonych wątków w całej historii zarówno The Forest, jak i Sons of the Forest. A wręcz można by powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju luka fabularna. Kanibale nie są elementem otoczenia czy innym losowym zagrożeniem, takim jak dzikie zwierzęta. Można wręcz uznać, że są fundamentem doświadczenia, jakie oferują te gry. To oni nadają początkowym godzinom rozgrywki poczucie zaszczucia i niepewności. Ich agresywna natura sprawia, że każda wyprawa w głąb lasu wiąże się z ryzykiem, a ich obozy oraz makabryczne totemy stale przypominają, że gracz nie jest w tych miejscach mile widziany. Jednak mimo tego, jak ważnym elementem samego świata gry zdają się oni być, tak w fabularnym aspekcie zdają się znajdować całkowicie na marginesie. Można wręcz stwierdzić, że z perspektywy historii przedstawionej w obu tych grach kanibale tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia. A więc dlaczego nie są oni właściwie bardziej eksploatowani fabularnie? Dlaczego żadna korporacja w ogóle na nich nie reaguje, a także nie znajdziemy o nich żadnej informacji w różnych zapiskach oraz notatkach? Właśnie o tym porozmawiamy sobie w tym filmie. W przypadku The Forest możemy przyjąć, że kanibale zamieszkiwali półwysep na długo przed przybyciem korporacji Sahara. Ich obecność wydaje się czymś naturalnym dla tego środowiska, a ich kultura oraz agresywne zachowania sugerują, że przez lata trwali oni w izolacji.
Możliwe, że Sahara po prostu tolerowała ich istnienie, traktując ich jako niegroźnych tubylców, biorąc pod uwagę, że tak właściwie nie zagrażali oni prowadzonym przez nich eksperymentom.
Jeżeli ta historia ma być w ogóle w jakikolwiek sposób realna, to nie ma innej możliwości niż taka, że korporacje zdawały sobie sprawę z obecności kanibali.
Co więcej, wydaje mi się, że mając dostęp do tego typu ludzi, w pewien sposób wyjętych spod jakiegokolwiek prawa, to korporacja taka jak Sahara, która jak wiemy moralnością nie grzeszyła, w końcu wykonywała niebezpieczne eksperymenty na dzieciach, to nie miałaby problemu, by i ich wykorzystać, i to nie tylko w celu badania ich życia oraz jego obserwacji. Wydaje mi się, że mogli się oni nawet posunąć do wykorzystywania ich do swoich badań. Biorąc pod uwagę, że Sahara zajmowała się eksperymentami nad mutacjami i wpływem artefaktów na ludzi, to kanibale mogliby być w nich obiektem zainteresowania. Naturalnym przykładem ludzi żyjących w ekstremalnych warunkach, odizolowanych od cywilizacji, którzy na dodatek od pokoleń żyją w okolicy badanych przez nich artefaktów. A nawet niektórzy z nich przecież funkcjonują tuż obok mutantów, które są efektem tych artefaktów. Swoją drogą, fakt, że mogli oni prowadzić badania na kanibalach, zdaje się potwierdzać fakt, że nawet na samym końcu gry w placówce badawczej Sahary znajdziemy kilka kanibali. A jak one się tam dostały? Wydaje mi się, że to właśnie na nich były prowadzone badania. Chociażby badania nad tym, jak funkcjonują one wraz z mutantami.
To jest w ogóle jeden z bardziej interesujących aspektów kanibali, a mianowicie ich życie w pewnej symbiozie z mutantami.
W grze nigdy nie widzimy, by kanibale walczyły z tymi istotami. Wręcz przeciwnie, razem żyją w jaskiniach, ale też w późniejszym etapie gry wspólnie przemierzają mapę w ramach patroli, czy nawet wspólnego ataku na pozycję gracza. Tylko w jaki sposób akurat kanibale nauczyły się funkcjonować wraz z mutantami? Czy wynika to z instynktu przetrwania lub ze strachu przed nimi? A może kanibale postrzegają mutanty jako swego rodzaju boskie istoty lub wyższe formy życia, którym nie mogą się przeciwstawić? Możliwe, że artefakt odpowiedzialny za mutację również w jakiś sposób przez wiele pokoleń wpłynął na umysły kanibali, powodując, że w jakiś sposób podporządkowują się oni tym potworom, zamiast walczyć z nimi. Jeśli to prawda, to ich obecność mogłaby być dla Sahary nie tyle zagrożeniem, co elementem naturalnego porządku, środowiska stworzonego przez badany przez nich artefakt, który nie tylko nie wymagał ingerencji, a wręcz przeciwnie, również powinien być obiektem badań.
A więc czy to jest powód, że Sahara ostatecznie nic nie zrobiła z kanibalami? No wydaje się to być sensowna teoria, jednak jak to z teoriami bywa, w samej grze brakuje jakiegokolwiek potwierdzenia tej tezy, chociażby jakiejś notatki, którą możemy przeczytać na ten temat.
Natomiast w Sons of the Forest sytuacja zdaje się być jeszcze bardziej skomplikowana, a to dlatego, że nie mamy pewności, czy kanibale zamieszkiwali tę wyspę od zawsze, czy może są chociażby efektem działania artefaktu, który znajdujemy w piekielnej jaskini na samym końcu gry.
Wiemy, że obiekt ten ma zdolność przekształcania ludzi w mutanty, a nawet dosłownie w jednym z bunkrów możemy zauważyć, jak działanie artefaktu przemienia osoby w potwory. Biorąc to pod uwagę, pośród społeczności graczy istnieje teoria, wedle której możliwe jest, że kanibale to w rzeczywistości w pewien sposób, można by powiedzieć, delikatnie zmutowani ludzie, którzy wcześniej mogli być mieszkańcami tej wyspy, czy nawet pracownikami korporacji, którzy w wyniku ekspozycji na moc artefaktu stali się tym, czym są teraz. Tylko taka wersja zakładałaby, że kanibale, tak samo jak mutanci, na wyspie pojawili się dopiero w momencie przybycia na nią ludzi z korporacji Pawcorp.
Tę teorię zdaje się dodatkowo podsycać fakt, że tak samo jak i w poprzedniej grze, tak i w Sons of the Forest nie znajdziemy żadnej odpowiedzi na pytanie, skąd właściwie wzięły się kanibale na tej wyspie.
A nawet gra w żaden sposób się do nich nie odnosi, tak jakby według historii gry oni wcale nie istnieli. Co więcej, w przeciwieństwie do pierwszej gry, nie mamy też dowodów na to, że kanibale istnieli na wyspie przed działalnością korporacji, w porównaniu do kanibali z półwyspu, w przypadku których możemy podejrzewać chociażby, że mieli oni kontakt z chrześcijańskimi misjonarzami, którzy odwiedzili półwysep z pierwszej gry w okolicy szesnastego wieku, na długo przed akcją. To zdaje się potwierdzać teorię, że kanibale są wynikiem długotrwałego działania artefaktu, który stopniowo degradował umysły i ciała osób przebywających na wyspie. Co więcej, bardzo podobny przypadek wydarzył się już na tej wyspie i to na dodatek zostało potwierdzone w fabule gry. Chodzi mi o przypadek kultystów oraz rybaków, których zapiski możemy odnaleźć w grze. Wedle tych notatek osoby przebywające na wyspie miały doświadczać stałych wizji związanych z artefaktem, a także chociażby problemów z zasypianiem oraz z wzmożoną agresją. Kanibale mogłyby być ofiarami tej samej anomalii, która sprawiła, że wcześniej całkowicie normalni ludzie postradali zmysły pod wpływem mocy artefaktu. W czasie przebywania na wyspie stopniowo tracili swoją tożsamość i popadali wpierw agresywne zachowania, a następnie całkowicie przestali przypominać osoby, którymi byli wcześniej.
Jednak pamiętajmy, że jest to tylko teoria, nawet jeżeli wydaje się być dość prawdopodobna.
Poza tym istnieje oczywiście także możliwość, że kanibale istnieli na wyspie od samego początku. W takim przypadku można przypuszczać, że korporacja, która prowadziła eksperymenty na wyspie, zignorowała ich obecność, koncentrując się jedynie na swoich celach i projektach. Brak jakiejkolwiek interwencji w sprawie tej grupy może sugerować, że korporacja nie dostrzegła w nich zagrożenia lub po prostu uznała ich za nieistotny element w ich szerszym planie. Bo jak wiemy, właścicielowi korporacji Edwardowi zależało tylko i wyłącznie na odnalezieniu artefaktu, a cała reszta, w postaci chociażby budowy luksusowych bunkrów, była wyłącznie jego przykrywką.
Dlatego mógł on całkowicie olać istniejące na wyspie plemiona, aby po prostu nie poświęcać im więcej czasu, który chciał przeznaczyć na poszukiwanie artefaktu.
Jak widzicie więc, niezależnie od tego, która z tych teorii zdaje się być bardziej prawdopodobna, to jedno jest pewne. Relacja korporacji z kanibalami to wciąż niedokończony wątek w obu tych grach.
Otwarta zagadka, która zostawia mnóstwo miejsca na spekulacje. A czy kiedyś poznamy jej rozwiązanie? W przypadku The Forest temat można uznać za zakończony. Tutaj nie spodziewałbym się już żadnej aktualizacji, która mogłaby rozwinąć ten temat. A jak będzie w przypadku Sons of the Forest? Po cichu wciąż naiwnie wierzę, że twórcy jeszcze nas zaskoczą, jednak jedynie póki co zaskoczyli nas po roku dodaniem tratw i kilku innych pomniejszych elementów.
A jak fabuła tych gier była sitem, tak dalej pozostaje, a te dziury możemy jedynie wypełniać teoriami takimi jak te przedstawione w tym filmie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o nich sądzicie oraz sprawdźcie te dwa inne filmy, jeżeli interesuje Was więcej podobnych historii z różnych gier komputerowych. A tymczasem my widzimy się w przyszłym filmie. Cześć!